W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie elejson, Chryste elejson, Kyrie elejson. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Mała Arabko, która jako dziecko doświadczyła śmierci obojga rodziców, módl się za nami. Święta Mała Arabko, sprzeciwiająca się woli wuja, módl się za nami. Święta Mała Arabko, pragnąca poświęcić się Bogu Ojcu, módl się za nami. Święta Mała Arabko, traktowana jako służąca, módl się za nami. Święta Mała Arabko, któraś mimo cierpienia nie odstąpiła od wiary w Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Święta Mała Arabko, pracująca jako służąca i kucharka, módl się za nami. Święta Mała Arabko, któraś wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa, módl się za nami. Święta Mała Arabko, mająca wizję, módl się za nami. Święta Mała Arabko, która otrzymałaś dar stygmatów, módl się za nami. Święta Mała Arabko, żyjąca w domu klauzurowym, módl się za nami. Święta Mała Arabko, doświadczająca wizji zjawisk nadprzyrodzonych, módl się za nami. Święta Mała Arabko, uniżająca się przed Bogiem Ojcem, módl się za nami. Święta Mała Arabko, czytająca w ludzkich sercach, módl się za nami. Święta Mała Arabko, która byłaś niesprawiedliwie oskarżona o mistyfikację nadzwyczajnych przeżyć, módl się za nami. Święta Mała Arabko, która cierpiałaś przed śmiercią z powodu gangreny, módl się za nami. Święta Mała Arabko, nieustannie wołająca do Boga pokornego serca, módl się za nami. Święta Mała Arabko, uważająca siebie za słabą i nieoświeconą, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Święta Mała Arabko, módl się za nami nieustannie. Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, prosimy Cię przez wstawiennictwo świętej Małej Arabki, abyśmy zawsze pełnili Twoją wolę i żyli według Twych przykazań. Amen.